Witam w tym przepięknym dniu. Ja cały czas odnoszę wrażenie, że ten kot chce koniecznie jechać ze mną do domu, tak? Tak, Kiciuś? Kiciuś mówi, zabierz mnie stąd. Nudzi mi się samemu. Tak? Tak, Kiciuch? Cześć, oczywiście przywitałem. Od razu dostała jedzenie, dostała picie i jest szczęśliwa. A, już. Będzie ostrzyć pazury na tym szrocie, na tym złomie, tak? Chodź, Kiciek, chodź, Kiciuś, chodź, opowiemy. Chodź, chodź, opowiemy, co zrobiliśmy. A później dziwić się, że fotel podarty. Chodź, chodź, chodź. Idziemy jeszcze raz. Cegiełki z wczoraj. Tak to wygląda, tak to wygląda, tak to wygląda. I jest ich mnóstwo, luks. Do umycia oczywiście. Ale będzie to tuszko. Sadzoneczki winogrona. Mam nadzieję, że coś tam urośnie. Zaraz je zaniosę do tunelu. Te drzewko, które wyrwałem i stwierdziłem, że chcę, żeby przeżyło, przetrwało. Aktualizacja stanu roślinek. Coś tam rośnie, coś tam zielonego się pojawia, pomalutku. Sosenki, a obok chwast. <laughs> O, tu dwie sosenki. No, kot. Kot ubija dobrze ziemię, tak? <laughs> Cześć, kociorze! Ach! Znęca się, co? Kiciuś, znęca się ten pancioch. Pokażemy może wnętrze, co tutaj słychać. Iglaki wyglądają tak, jakby nie zmarniały, przynajmniej na ten moment. Wyglądają na takie, że tam nie jest źle. Mają jeszcze wilgotno, wczoraj obficie podlałem, więc też nie chcę przedobrzyć. Test z tym, żeby wkładać wierzbę z liśćmi, jak widać, się nie powiódł, ponieważ od razu usychają i widać, że nawet ta gałązka robi się już taka mniej kolorowa, więc pewnie padnie to. Brzuski pięknie rosną. Brzuski kolejne. Tam też brzuski. Także coś tam rośnie. Też brzuski. No i co, zobaczymy, no. W tych iglaczkach największa nadzieja na dobrą sprawę. Idziemy pokazać, co wczoraj robiliśmy. Jak widać, nie ma już nic z konstrukcji. Stodoły, zostały tylko śmieci, te płyty meblowe. Burdel jest ogólnie, nie? Ale jak będzie wysprzątane, to już myślę całkiem, całkiem będzie to wyglądało. Kanapy. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo śmieci.
Dobrze jest. Te ciuchy, mimo że wiem, że to z worku i tak dalej, ale wyglądają na całkiem, całkiem ładne, bo oni byli do szpitala odesłani, więc myślę, że to najlepsze ciuchy mieli przygotowane. No i już niestety z tego szpitala nie wyszli, nawet nie zdążyli dobrze tych ciuchów odebrać, więc warto byłoby je wykorzystać. I pewnie wrzucimy je do tych, no, tam do tego PCK. A no, jeżeli uznają, że to się nie nadaje, no to wyrzucą. Chociaż patrzyliśmy, to naprawdę dobrej jakości ciuszki w dobrym stanie. Kot! Kot, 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 kot. Kontroluje stację. Beczki, beczulki, jeszcze dwie dojdą, bo tam jeszcze dwie mamy, te stalowe. Pewnie pójdą na złom, ale zobaczymy, może się przydadzą. No i to będzie wystawione na sprzedaż, ale to najpierw musi być poukładane. Ale widać, z kotem coś jest nie tak dzisiaj, tak? Coś ci nie leży, coś ci dzisiaj nie leży. Idziemy. Idziemy z perspektywy kota to wszystko oglądać, tak? Gdzieś? <laughs> Gdzie by tutaj nabroić, gdzie by tutaj nabuszować, tak? Cieciuś? Szczepimy mu kamerę i będzie dum, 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 dum. Wyobraźcie sobie, to niezła strzelanka by była. <laughs> Odwala i mi widzę teraz. <laughs> Kocurze ty. Dobra, idę działać. Co będę robić? Chyba będę porządki robić. Ech, może te beczki wezmę, może te płyty meblowe. Coś tutaj postaram się pozabierać. Te płyty meblowe częściowo jeszcze się przydadzą na delikatny szalunek, bo tam część będziemy, no coś, ale taki prowizoryczny wieniec, myślę, że jednak się zdecydujemy. Więc myślę, że może to się przydać. Więc te większe płyty meblowe, no i oczywiście karmiki będziemy robić, na pewno. Myślę, że z 50 ich tu będzie. Jak nie lepiej. Musimy ziarno kupić. Taką mieszankę specjalnie dla ptaszków tych mniejszych, bo kukurydza, no to wiadomo, może się gołąb połasi, ale to tyle. Dobra, idę działać, kochani moi. Mała aktualizacja stanu. Doszło nam kilka felk z oponami. Jakieś śmietniki oczywiście, jakaś umywaleczka, drzwi, mnóstwo ciuchów. No bo tym było naprawdę mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ciuchów, ubrań i tak dalej. Trochę szkła pozbierałem. A jeszcze parę bel doszło, bo znalazłem pomiędzy kanapami. Zaraz idę podlewać roślinki. Tu jeszcze jakieś bele znalazłem. Ten konar obciąłem. Udało się maczetą go ściąć. Oh, trochę się przy tym namachałem, ale się udało. Podwiązałem tą roślinkę, cokolwiek to jest. Poobcinałem te. A, bez, zobaczcie. Nawet owocujący. Ja nie, znaczy nie, nie bez, to nie jest chyba bez. A może i bez. No nie ma to w sumie znaczenia. To jakaś roślinka, to ją trochę odsłoniłem. To mi wygląda na jakieś drzewo owocowe.
To czereśnia prawdopodobnie. Też się popodcinałem. Mnóstwo takich suchych konarów miała na dole. Nie sądzę, by jakoś tam przesadnie owocowała. Widać, że jakiś stary już. Ale i na to mamy pomysł. Zobaczycie niebawem. Trochę te dzikie śliwy pouporządkowałem. Pościnałem gałęzie, te odnogi. Trochę pokrzyw. No, pomału to idzie, szkoda, że mam mało czasu dzisiaj. Już muszę zmykać praktycznie. Jeszcze tylko podleję kwiatki i uciekam. Podleję roślinki, znaczy sadzonki, a nie kwiatki. Trochę doszło. Sylwia będzie miała w czym się bawić. I nie piszcie mi o rębaku, bo Sylwia uwielbia bawić się z tymi gałązkami. Skoro sprawia jej to frajdę, to niech tam się bawi. Także idę, przeniosę tamte sadzonki winogrona, które pokazywałem. O, witamy kotka, który zniknął dzisiaj. Przywitał się tylko i mi zniknął. Gdzieś poszedł spać pewnie. Idź, bo głodny pewnie jesteś, tak? Głodny jesteś? Więc wracając do tematu. Idę te sadzonki włożę do tunelu. No idę podleję, no i niestety już muszę się zwijać. Szkoda, bo chciałbym podziałać, lubię tu być. Relaksuję się, zwłaszcza jak jest Kiciuś, który właśnie na wężu ogrodowym ostrzy pazury. Genialne. Tak, Kiciuś? <laughs> Kochany. A jeszcze parę cegieł nam doszło. Niedużo, ale parę doszło i w tym jedna szamotowa. Nie zrobi pewnie większej różnicy, ale taki typowy szamociak jest. Są bardzo drogie i rzekomo trzymają lepiej ciepło. Ile w tym prawdy, to nie wiem. Oh, dobra, tyle ode mnie. Zostawię telefon Sylwii. Będzie chciała, to coś nagra. Jak nie, to będzie taki krótszy odcinek. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Jesteśmy mega szczęśliwi. Kot również. Tak, Kiciuś? Tak! Już niedługo 900 subskrypcji, także petardziocha jak zawsze. Tyle ode mnie na ten moment i do zobaczonka.
Witam Was bardzo serdecznie. Właśnie przyjechałam na siedlisko i przywiozłam rusztowanie. Zaraz pokażę. Tada! Ale wiecie, co jest najlepsze? Więcej nie będę go wiozła. Znaczy, może będę wiozła, jak trochę pomyślę, ponieważ nie pomyślałam. Rusztowanie zostało wrzucone tak po prostu do bagażnika. I wszystko było fajnie, dopóki jechałam prosto. Natomiast na każdym zakręcie było łup w lewo, łup w prawo, łup w lewo. Jechałam tak zestresowana, w życiu jeszcze nie jechałam tu tyle czasu, co z tym rusztowaniem i co najlepsze, no I klameczki, i tapicerka porysowane. Ale co to? Moja wina, więc nie narzekam. Rusztowanie przywiezione. Ja się za chwilę przebieram, wyniosę je do garażu i pójdę zobaczyć, co zmajstrował Adrian. Oczywiście w bramie przywitał mnie od razu kocur. Musiałam go wziąć do samochodu, żeby mi nie wszedł pod koła, tak? Cicia. Cicia ma atak. Domaga się pieszczot. Położyłam ją na ławce i co zrobiła Cicia? Wspinała się po mnie jak po drzewku. Takie kocurzysko kochany, tak? Piękny kocur. Idziemy się przebierać i bierzemy się za pracę, żeby nie było, że Adrian znowu będzie mówił, że jest ze wszystkim sam, bo nie jest. I wygląda to tak. Mamy 8 ramek. To jest bodajże jeden słupek. Tak mi się wydaje. Albo mi się źle wydaje. W każdym razie podobno ma wystarczyć, można go przesuwać. Jak nie wystarczy, to po prostu dowieziemy kolejne ramki. I chciałam Wam pokazać jeszcze coś. Oczywiście cały Adrian. I nie chodzi mi tu wcale o ten kawał żelastwa, bo go widać. Chodzi mi o ten drut na samym środku przejścia. W ciągu dnia go widać, ok, ale tu za moment zrobi się tak ciemno, jak w grobowcu. Kotek sobie fajnie omija, a ja bym sobie pewnie wybiła zęby. No ale to tylko Adrian. Prawda, Adrian? Prawda. I nie broń go, kocie, nie broń. Mruczusiu ty. Idziemy sprzątać. I witam ponownie. Tak szybciutko pokażę, co robię. Adrian odwalił kawał dobrej roboty. Nie to, żebym go chwaliła, bo w piórka obrośnie, ale naprawdę się postarał. Tu już nie jest tak kolorowo. <laughs> Jest kolorowo. Ale już nie jest tak kolorowo od puszek po piwie. Uzbierałam ich cały wielki worek, 60-litrowy. Szok. Zbieram dalej szkła, bo Adrian ma na nie pomysł. I tu pod spodem, nie wiem czy pokazywał, jest i jeszcze mnóstwo, ale najpierw muszę się do nich dostać. Postanowiłam wykorzystać beczkę, którą Adrian odstawił o tam, za orzechem, stoją wszystkie. To ja sobie jedną przytachałam i te kawałki sklejek z tego stosiku rzucam sobie o tu. I jak już zapełnię beczkę, to czymś ją przykryję i wtedy to nie zamoknie.
Nie wiem, czemu ma nie zamoknąć, ale nie zamoknie. <laughs> W każdym razie, no gdzieś to trzeba zebrać, nie może tu być taki sterty. I myślę, że ta beczka to wcale nie jest taki głupi pomysł. Zobaczymy, co powie Maruda. Pewnie będzie marudził. Oczywiście kot mi cały czas towarzyszy. I ma dzisiaj atak głupawki. Serio. Myśli, że jestem drzewem, chce się po mnie wspinać. Jak zbierałam puszki, to oczywiście kot był w worku z puszkami. I o. A, jeszcze te płyty meblowe, które są takie ładniejsze i z których moglibyśmy zrobić na przykład kolejne karmniki dla ptaków, odkładam tutaj. Także to na tyle na chwilę obecną. Wracam do pracy, bo idzie burza. Gdzieś tam z tamtej strony. Od Płocka bodajże. Także chciałabym zrobić troszeczkę, zanim zacznie padać. Do zobaczenia później. Strasznie szybko robi się ciemno. Burza gdzieś cały czas krąży nad nami. Raz z jednej strony, raz z drugiej. Oddala się, przybliża, ale cały czas gdzieś. W pobliżu słychać grzmoty. No ale zaczyna kropić. Tak szybciutko pokażę, co zrobiłam. Szkła nazbierało się tyle. Są duże tafle. Staram się wyzbierać to, co... O, ale brzmi. Co potłukł Adrian. Ale to jest taka drobnica, że chyba bym jak kopciuszek musiała tu siedzieć i wybierać. Ale może to zrobię. Cała beczka sklejek przykryta workiem foliowym. Plus na to troszeczkę cięższe płyty, żeby tego nie zwiało. Śmieci wysprzątane. No a z racji tego, że zaczyna padać, to idę porobić coś w środku. Także pewnie się jeszcze, kurczę, jak ciemno. Pożegnam, ale nie teraz. Tylko pokażę, że kot się po mnie wspina. Auć. O, tak? <laughs> Idziemy pokazywać kocie, co zrobiliśmy dzisiaj, tak? Na zewnątrz leje deszcz. My wyglądamy jak kominiarze, przynajmniej ja. O, fajnie. Kicia jak po puszkach. No dobra. To jest tak. Oczywiście robiłam porządki. No bo cóż innego mogłabym robić? Jak to powtarza Adrian, Sylwia robi porządki. To tak, tu mamy kantóweczki.
Tu mamy kantóweczki. Tu są deseczki. Tu są pięknie ułożone. Zobaczcie, ile tego jest, nie? O, tu jeszcze są kantóweczki. Opierałam je tak, żeby je było widać, bo jest tyle tych dech, że jakbym gdzieś położyła te kantówki, bo początkowo kładłam tam na końcu oczywiście, teraz już jest nie widać. No może to, nie, nie widać. Może trochę widać. Trochę widać. Wszystko jest poukładane. Przynajmniej można przejść. Część dech jest naprawdę fajna, elegancka, twarda, bez korników. Część jest fajna w połowie, a część pewnie wyrzucimy, bo się do niczego nie nadaje. Te malutkie tu leżą, bo z tego będziemy może robić jakieś dekoracje, takie inne pierdołki, ale to pomyślimy. Tak, już. Będziemy się powoli zwijać. Mam nadzieję, że przestanie zaraz padać. Także kocie. Kocie. O! Kocie, pożegnamy się tak. Kotek i Sylwia mówią dobranoc. Kiciuś miauczy, mruczy, przepraszam, nie miauczy. Niesamowicie. I chyba by tak usnął, nie? Kocie, co z tobą? Zepsułeś się? Kocie! Kot się zepsuł. Siedzi w dziwnej pozycji na mnie. <laughs> Okej. No. Także dziwnie tu bez Adriana. Nikt nie marudzi, nie narzeka. Wolę jak jest, ale nie mówcie tego. W każdym razie życzymy razem z kotełem, pokaż się koteł, dobrej nocy i do jutra.